Mm, Witam w kolejnym poradniczku. Postaram się w miarę szybko dzisiaj, bo, bo, bo chcę szybko zacząć stream. Dopiero wstałem, więc troszkę głos taki dorosły, można powiedzieć. Scena się zbugowała, już naprawiamy. Poradnik. E, pewien widz rzucił pomysł na czacie, żebym zrobił poradnik odnośnie team compów. Bardzo nie wiedziałem, jak się za to zabrać, co tam, co w nim, co, co tam mówić o tym, o team compach, ale myślę, że, że coś tam ciekawego wymyśliłem. Under Diamento myślę, że się powinno przydać. E, ważna sprawa jest taka, że z bomby, jeśli zaczniecie grać odpowiednimi pikami pod team comp, można powiedzieć, wasze win ratio znacznie wzrośnie. Tak z bomby, nawet no samymi pikami odpowiednimi sobie podniesiecie win ratio. Nieważne, czy umiecie nimi zajebiście grać, czy nie umiecie nimi grać, win ratio wam skoczy, bo zresztą sami zobaczycie. Mm. Teraz tak, ten poradnik jakby tyczy się ludzi, którzy grają duo albo trio, albo wyżej. Polecam, nie grajcie, znaczy nie grajcie, solo jest bardzo niskie win ratio tak naprawdę, bo grając odpowiednim pikiem solo rankeda ciężko jest jakby wykierować tym jednym pikiem. Jeśli gracie duo na dwa piki pod team comp, już jest bardzo, bardzo łatwo. Grając trójkę, trójka, triple Q, największy win ratio i praktycznie no zresztą pograjcie sobie, sobie triple Q, tym, czym ja wam powiem, i zobaczycie, o co mi chodzi. Jak bardzo, jak, jak łatwo można wygrać grę, nie robiąc nic praktycznie. Tylko kliknąć R-kę trzy razy na gierkę i, i gra się sama wygrywa. Hmm. Od razu mówię, tych przykładów różnych mogą być, mo, może być dużo więcej. Ja tylko wybrałem niektóre, żeby po prostu, żeby się zmieścić w czasie, bo jakbym miał tak wszystkie, wszystkie wypisywać, to bym się musiał przygotowywać do odcinka ze trzy dni. A, a chcę to zrobić szybko, żeby wam tylko zaświecić lampkę w głowie, że, że, że coś takiego może być, może być fajnym sposobem na wbijanie elo. E, zapisałem sobie tutaj troszkę, tak, żeby się posiłkować na karteczce. Teraz tak, jeśli chodzi o botlane, sam botlane, gramy sobie A D carry z supportem, ok? Mam nadzieję, że na T S-ie gramy, wtedy jest jeszcze lepiej. I teraz tak, Możemy zrobić coś takiego, ja to bardzo często robię, bierzemy sobie Thresha i Twitcha, oczywiście Thresh na Ignite i Twitch, najmocniejsza postać e, aktualnie na levelu pierwszym, moim zdaniem. Więc ja to często robię na streamach. Idziemy w drugi, na bocie, w drugie krzaki, czekamy na przeciwnika, A D carry albo support, w zależności kto jest bardziej papierowy, i go zabijamy od razu. Wylatujemy z krzaków, Thresh rzuca fleja, ważne, żeby miał fleja, bo to robi więcej obrażeń z autoataku. A tam każde, każde dziesięć obrażeń jest ważne, bo jeśli nam ucieknie przeciwnik, to nam ucieknie na dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści H P, nie więcej. Więc dobry Ignite na połowie H P, żeby heal nie zadziałał, e, dobre odpalenie trucizny Twitcha i osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent szans mamy na First Blooda. Jeśli mamy szybkiego First Blooda na takim setupie jak Thresh Twitch, wtedy każdy kolejny hook, każdy kolejny engage kończy się dla nas killem. Co za tym idzie, snowballujemy się, snowballujemy się, wchodzimy w teamfight i, i, i Twitch kieruje solo. To jest trudne, bo Twitchem jednak coś tam trzeba pograć, nie? To, to nie jest tak, że nafidujemy się na linii i, i z głowy, ale bardzo fajny sposób na, na First Blood. Z Kalistą też działa to identycznie, tylko że Kalista jest mniej grywalna teraz. E, Jeśli chodzi o jakiś taki hypercarry setup, mm, czyli na przykład Kog'Maw albo Jinx, bardzo podobne piki, Kog'Mawa będą zmieniać, więc prawdopodobnie ten poradnik już do Kog'Mawa nie będzie, Kog'Mawa się nie będzie tyczył, bo W mu zmieniają. Jest, jest dwa tysiące szósty rok, wrzesień, szesnasty. Yy, Ale wam powiem jeszcze, no o ile się nie zmienił do, do Jinx i do Kog'Mawa. Kiedyś grałem na solo queue mm, na poziomie wysokiego Diaxa z, z ziomeczkami, grali sobie triple, triple A. Jinx bodajże, na supporcie była Janna i na midzie była Lulu. I co się działo w teamfightach? Po prostu Jinx była hypercarry, była nie do zabicia, mogła stać na frontline, tylko strzelała. <clears throat> Odpowiednio się nafidowała, zrobiła trzy itemki i sama wygrała grę. Sama jedna. To było na poziomie diamentu. Nie? A jeśli zrobicie coś takiego na <clears throat> silverze, <clears throat> no chrypę, powstałem w silverze, goldzie, to to będzie jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej. Wystarczy, że będziecie tylko farmić na linii. Już nie zabijać, tylko farmić na linii. Długi laning phase, jak najdłuższy. Robicie dwa trzy itemy i jesteście hypercarry. Nic nie jest was w stanie zabić. Dostaje, macie Lulu, która zwiększa wam bardzo attack speed. Do tego tarcze, erki. Macie Jannę, która też no, chroni was, jakby nie było. Ereczka najlepsza do ochrony. E, I, i jesteście hypercarry i nie, nie musicie umieć kajtować, nie musicie umieć się pozycjonować. No, coś pięknego.
Grajcie, grajcie sobie. Mm. Jeśli chodzi o poke, poke setup na bocie, to też jest dobre, tylko że tym gierki nie, nie wykarujemy, można powiedzieć. Tym zdominujemy linię. Zdom-, zdo-, powinniśmy tak zdominować linię, że goście nie powinni podejść do C S-a nawet. Czyli na przykład, co mam na myśli, bierzemy sobie Caitlyn, która ma fajny poke, fajne early obrażenia mocne. Możemy sobie wziąć Sivir, która też fajnie puszuje linię, też jakieś tam obrażenia jest. To jest tylko na przykład, to nie są wszystkie piki. Tutaj też wyświetliłem jakieś. E, Aszka też bardzo mocna early obecnie, więc też, też mogłaby być. Nie? E, I do tego sobie bierzemy jakiegoś mocnego supporta, który robi też bardzo wysokie obrażenia, na przykład Brand. Na przykład Sona. Ok, bardzo duże obrażenia. Oni nie są w stanie wystać. Oj, jeśli chcą obić, dobić minionka, ładujemy w nich wszystko, co mamy i on automatycznie traci od połowy H P do jednej czwartej H P, w zależności jak tam, jak tam wyjdzie. Także to super. I, i wtedy pamiętamy o wizji na rzece, cały czas ich połkujemy pod turetem, oni są bezbronni. Ehm, tak się dominuje linię. Tym, tak, tak zdominuję, mówię, odfarmicie enemy A D carry, ale z gierką może być różnie. Dużo lepiej wychodzi, jeśli gramy pod hyper carry, czyli Hyper Kog'Maw albo Hyper Jinx. To mamy coś takiego. Można jeszcze zrobić um, taki, taki team comp na bocie, który na szóstym levelu po prostu zabija na bombę, zabija na strzała i co, co pikujemy wtedy? Bierzemy sobie na przykład Ezrealka, który ma bardzo mocne tak wyplucie obrażeń, nazwijmy to burst na szóstym levelu. Bierzemy do tego Sonkę, duże obrażenia i cecek w postaci Erki. Nie ma opcji, żebyście nie zabili przeciwnego A D carry na szóstym levelu z takim setupem, jeśli wszystko wejdzie. Nie ma, nie ma możliwości. E, zamiast, zamiast Ezika może być na przykład Aszka, tak samo, Ereczka, bardzo duże obrażenia. Może to nie jest burst, ale samo C C. Samo C C gość stoi w miejscu pięć sekund. pięć, nie, ze cztery chyba. E, Corki, wiadomo, szósty level, tak samo. I tutaj na supporcie albo Sonka, coś, co może przytrzymać. Sona, Anka, Zyra, coś takiego. Nie? Ewentualnie M F K jeszcze. M F K też jest spoko. Alistar tutaj nie będzie dobry, bo robi troszkę za mało obrażeń i możemy nie zburstować przeciwnika. Musi to być jakiś apek. Także pamiętajcie o tym.
O, Ortiz. Nieważne. Jeśli chodzi się o bottom lane, to chyba tyle, mniej więcej. Teraz przechodzimy do... Może powiem Wam, <clears throat> teraz już się coraz mniej to gra, ale jest, jest, było albo jest coś takiego jak poke setup, czyli bierzemy postacie, które robią obrażenia z bezpiecznej odległości. Czyli na przykład bierzemy sobie na A D carry <clears throat> Ezika, Caitlyn, Corkiego, coś takiego. Ashka, też, też W, daleki zasięg. Na mida bierzemy jakąś Lux, jakiegoś Ziggsa, jakiegoś Xeratha, to samo, dalekie spele zasięgowe. E, na supporcika jakaś Zyra, Morgana, żeby też te klatki były. Jeśli, jeśli znajdzie, złapiemy kogoś w klatkę, on, on ginie od razu od nas, od razu. Ładujemy w niego wszystko, jesteśmy takim, takimi, nie wiem, jak to nazwać, taką artylerią. Złapiesz w C C, ładujesz wszystkim, goście giną. To jest super, to jest super na niskim poziomie, bo ludzie na niskim elo nie jakby mają opory przed engage'em dobrym, a najlepszą kontrą na poke jest engage. Ich brak skilla już, już, już tutaj mm, no wychodzi, wychodzi bardzo, bardzo mocno. Poke setup możecie spróbować. Całkiem, całkiem fajnie powinien działać. Najlepszym rodzajem setupu według mnie na niskim elo, chyba na każdym tak naprawdę, tylko że to fajnie wygląda na papierze, a nie zawsze wychodzi niestety. Dlatego to trzeba potrenować. Jak gracie stricte triple Q, duo Q, no to to będzie wychodzić bardzo często. I o czym ja tu mówię? Wombo combo, oczywiście. Nie ma, nie ma żadnej tutaj filozofii. Bierzemy sobie postacie, które robią bardzo dużo obrażeń z ulti i są to obrażenia obszarowe. Bardzo dobrze, żeby w dżungli było coś, co może bardzo łatwo, szybko i jakby i ma, i ma duży, duży obszar działania ta R K, żeby unieruchomić wroga, żeby on nie mógł się ruszyć, żebyśmy władowali w niego cały D P S z R-ki, czyli na przykład Amumu jest najlepszy tutaj, bo ma największą, na, największy obszar może działania R-ki, jeśli chodzi o, o stun. Nie wiem, czy to jest stun czy snare, ale, ale niech będzie, że to jest stun. Mamy Amumu i możemy sobie wziąć na przykład na midzie Katę do tego. Amumu ultuje, Kata wchodzi, pruje się, pruje, kręci i, i one-shotuje wszystkich. Jeśli nie mamy Katy, możemy wziąć na przykład Aneczkę, co jest też spoko, ale może, może Anki tutaj nie będę, nie będę, bo do, do Anki, grając Anką nie potrzebujesz przytrzymać przeciwnika tak naprawdę, bo ona Flash, Tibbers, wiadomo, stun. I tak się wszyscy nie, nie mogą ruszyć, więc Ankę zostawmy tutaj. Kennen na przykład. Super. Mm, popatrzmy sobie jeszcze na magów. Kto tu, kto tu mógłby być? Anivia spoko, lecz jednak coś innego bym wziął. Co tu robi takie bardzo mocne A O E? Fiddlestick na pewno. Fiddlestickiem na midzie można grać. Możecie sobie spróbować, czyli w dżungli Mumu, na midzie Fiddlestick. W dżungli Sejuani, na midzie Katarina. Rozumiem, ten mechanizm po prostu. Coś musi kogoś przytrzymać, żeby coś mogło bić swoje chore obrażenia. Tak samo działa z M F-ką. M F-kę bierze, bierzcie sobie M F-kę i Amumu, Sejuani, cokolwiek, Galio na jakiejś innej linii. Wtedy ona kastuje całą R-kę. Ona ma tak niezbalansowany ten, ten spell, że sama we dwójkę możecie wygrać gierkę, a reszta może iść A F K, mówię wam, gwarantuję. Tylko wiadomo, trzeba, trzeba farmić, nie? Trzeba być wyfarmionym. Nie mówię tutaj o killach, tylko o farmie. Um, Im więcej, jak gramy triple Q, no to wiadomo, bierzemy sobie trzy takie postacie i możemy sobie zaaplikować na przykład na topa Kennena, na mida Katarinę i do dżungli Amumu, Sejuani, coś takiego. Sejuani ma mały zasięg tego stuna, ona, ona bardziej slowuje, więc tutaj Mumu będę jest takim najlepszym pikiem. Bardzo prosty champion, jak najbardziej spoko. I macie wygraną gierkę. O, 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 o. Dobrze. Co tu jeszcze bym chciał wam powiedzieć? Można, tylko to też nie jest, to, to jest mm, może częściej troszkę grane na wyższym elo, zauważyłem. Coś takiego, że na każdym jakby co gank na midzie leci kill. Są tak dobrane postacie, że co dżungler zgankuje, to midlaner nie jest w stanie uciec. Często to działa po szóstym levelu, a, a przy obecnej, w obecnej mecie, w, w obecnym sezonie mm, linie są stosunkowo krótkie, ale, ale, ale może się uda. I, i, I co sobie bierzemy na przykład? Możemy wziąć Malzahara na mida, Kha'Zixa do dżungli. Nie ma opcji, żeby przeciwny midlaner to wyżył. Nie ma, nie ma takiej możliwości. Chcemy coś innego. Co ja tu mam zapisane? Wajka w dżungli, super. I na przykład do tego Katarina. Wajka w dżungli, Anka na midzie. Mm.
Coś, coś w ten deseń. Coś w ten deseń. Że jedno albo jungler, albo midlaner przytrzymuje kogoś, a druga osoba z pary robi swój D P S, robi swój burst. Nie? I wtedy co R-kę, to te sto sekund danego czempiona, czy tam, czy tam jaki jest cooldown, zdobywamy jednego killa. Kill, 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 wchodzimy w mid, w mid game, mając powiedzmy pięć zero i potem zabijamy sami wszystko. Więc tak też się można snowballować pod grę. Jest to, no, możecie spróbować, nie? Ja nie powiedziałem o jeszcze jednym bardzo fajnym zagraniu, które mi się bardzo podoba. Jest stosunkowo proste, tylko często ludzie go nie wykonują, pewnie dlatego, że nie są zsynchronizowani, nie mają komunikacji. Mm, Chodzi mi tutaj o Orianę i jej R K. Mm, Orianna jest jedną z wielu postaci, która nie potrzebuje żadnego killa, wystarczy jej odrobina farmy, żeby swoim kombosem po prostu zone-shotować przeciwnika. I teraz tak, bardzo fajnym, chyba jednym z lepszych tak naprawdę combo jest Malphite Orianna. Malpha, Orianna rzuca kuleczkę na Malphite'a, Malphite się wbija, podbija cel, a my oczywiście Orianną R K plus tam chyba E, nie wiem, z czego ona robi drugi damage. Albo W, albo E. Chyba E, ale nie jestem pewien. Hmm. Także jeszcze do tego możemy przywalić na przykład e, Fiddlesticka z dżungli. Nie? I wtedy już no nie, nie ma co zbierać. Hmm. Zamiast Malphite'a, wiadomo, cokolwiek. Może być Wajka, może być Hecarim. Chodzi o to, żeby ktoś mógł spokojnie wejść, żeby Orianna miała easy R do kliknięcia. I tak bardzo, bardzo. To częściej kiedyś się grało na competitive takie coś. Dwie, trzy postacie pod wombo combo, reszta takich czegoś tam innego po prostu. Spróbujcie tak grać. Nie pikujcie postaci, jeśli chcecie wbijać ligę, nie? E, to nie pikujcie postaci, którymi jakby aktualnie chce wam się grać, tylko postacie, które pasują do siebie, które będą taką zajebistą synergię tworzyć. Bo no nie oszukujmy się, na poziomie niskim każdy gra tym, czym chce, a nie patrzy pod team. Na levelach Master Tier, Challenger ludzie pikują bardzo często pod setup lub grają non-stop top tier pikami. Taka jest różnica między, między powiedzmy Goldem a Master Tierem lub Challengerem. Mam nadzieję, no taki, mam nadzieję, że to krótko wyszło, w okolicach dziesięć do piętnastu minut. Dla mnie to jest, to jest krótki poradnik. E, także jeszcze, jeszcze mam kilka pomysłów, więc spokojnie. I, i, i myślę, że to tyle. Zapraszam na streamek i siemano.